Cześć! Dzisiaj gościmy w sklepie Zoorelaks na ulicy Małeckiego dwa w Poznaniu. Jest ze mną pan Bogdan. Odpowie nam, opowie nam trochę o swoim sklepie, a później zobaczycie kilka ujęć z samego sklepu. Witam, panie Bogdanie. Dzień dobry.
Dzień dobry, <clears throat> witam serdecznie.
Panie Bogdanie, proszę nam powiedzieć, jak długo ten sklep istnieje, jak długo pan zajmuje się tą branżą?
Praktycznie rzecz biorąc, sklep istnieje od dziewięćdziesiątego roku, czyli mamy praktycznie dwudziesty siódmy rok pracy ciągłej tego sklepu. Także no, jest to dosyć spory okres jak, jak na akwarystykę i powiem, że wymaga dużej wytrzymałości, no i zaangażowania pełnego, no bo niestety no, jest to trudny temat. Także yy, no, jest to sklep, który już trochę jest tradycjami, no bo okres dwudziestu siedmiu lat no, jest dużym okresem.
Zgadza się, tak.
I długim przede wszystkim, nie?
Tak.
<clears throat>
Panie Bogdanie, czym pan się specjalizuje w swoim sklepie? Co jest w głównej sferze zainteresowania pana?
Jeżeli chodzi o stronę akwarystyczną, która jest tą bazą właściwie, to głównie żywy pokarm, który jest powiedzmy serwowany w formie tej podstawowej, czyli na wagę, co jest bardzo istotne, bo no jest to duża różnica, jeżeli chodzi o cenę i ilość podawanej powiedzmy porcji, którą tutaj stosujemy w sprzedaży. Drugą częścią to jest y, cała skala ryb. Oczywiście y, głównie jest to ryba żyworodna, <clears throat> jest część y, ryby ikrorodnej. O takim biotopie tym podstawowym naszym, który stosujemy najczęściej w akwariach, żeby dla klienta było to takiego powiedzmy rozpoczynającego zabawę z akwarystyką, żeby to było najprostsze i łatwe do wejścia w arkana właśnie już później sztuki akwarystycznej.
Jasne, panie Bogdanie, bo mm, jest pan jednym z nielicznych sklepów, który ma mm, swoje zaplecze kwarantannowe. Z tyłu ryby przechodzą kwarantannę, dopiero trafiają do sklepu.
Tak.
Mógłby pan coś nam o tym troszeczkę opowiedzieć?
Tak, oczywiście tu z tyłu widać jest zaplecze. Oczywiście wykorzystuję to typowo pod okres kwarantanny dla ryby, czyli po przywiezieniu ryba jest wypuszczana w tej tylnej części. Okres mniej więcej czterech do pięciu dni, jeżeli nie wykazuje żadnych zmian, ryba się zachowuje bardzo poprawnie, wtedy wraca na sklep już do sprzedaży tej normalnej. Co dla klienta jest też bardzo istotne, bo jednak zakładając, że jest cała grupa, która już ma bardzo zaawansowane akwaria, no to jednak zdecydowanie wolałaby stosować już y, zakup taki, gdzie rybę wprowadza się już po kwarantannie i ona, no powiedzmy, na te dziewięćdziesiąt dziewięć procent jest pewna, nie? Że jest rybą taką zdrową, można tak powiedzieć.
Tak, zgadza się. Panie Bogdanie, z doświadczenia własnego wiem, że jest Pan w stanie w zasadzie przywieźć wszystko, y, od sprzętu po pokarmy, po właśnie ryby, rośliny. Y, czyli rozumiem, że jak ktoś przyjdzie do Pana, nie ma Pan danej ryby, czy tam filtra, rośliny, to jest Pan w stanie ją sprowadzić, tak?
Tak, oczywiście. To, co jest w zakresie moich możliwości, oczywiście, i to, co w danym momencie jest dostępne na rynku tutaj, ja mówię o naszym rynku krajowym, czyli to, co dotyczy giełdy, tej podstawowej giełdy akwarystycznej, to jest to wszystko do ściągnięcia i powiedzmy może to być jakiś okres z przedłużeniami, bo może być tak, że akurat w danym momencie nie ma dostawy, która, y, powiedzmy jest y, najczęściej ściągana albo z Azji, albo z Afryki, albo z Ameryki Południowej, no to musimy poczekać, jak jest transport, no to wówczas po jakimś tam okresie dwóch, trzech tygodni i możemy niektóre gatunki ryb załatwić. Nie wszystkie są dostępne, bo oczywiście jest to podyktowane i ceną, no i oczywiście tak zwaną czerwoną księgą, czyli wszystkie ryby, które są pod ochroną, no to już tego nie możemy załatwiać.
Jest. Panie Bogdanie, jak miałby Pan kogoś zachęcić do tego, żeby przyszedł do, do Pana sklepu, co jest w nim takiego wyjątkowego, co miałoby przyciągnąć daną osobę do właśnie Pana sklepu?
No to trudno tak się wypowiedzieć, bo to by tak w tym momencie to tak zabrzmi, jak ja bym był nieskromnym człowiekiem i powiedzmy zarozumiałym. Natomiast no, wydaje mi się, że to przynajmniej tak z wypowiedzi ogólnej, że jednak stwarzam taką atmosferę bardziej domową, stąd inne podejście jest do tego i każdy zakup, czy powiedzmy wstępne rozeznanie traktujemy na rozmowie, wprowadzeniu, dowiedzeniu się, czego sobie powiedzmy klient życzy, jakie by chciał zastosować u siebie możliwości techniczne i wtedy do tego dobieramy i na tyle, co mogę w mojej możliwości i co jest dostępne, no to staramy się też oczywiście uwzględniając jak najmniejsze koszty, bo wiadomo, dzisiaj jest taka sytuacja, że jest to bardzo istotne, każdy potrzebuje i wtedy ustalamy i na tej zasadzie no, staram się klientów przyciągnąć i oczywiście <clears throat> to, jak już wspomniałem na początku, ta dostępność żywego pokarmu, co jest bardzo istotne, który nie jest w woreczkach, który tam jest powiedzmy w takiej ilości jak jest, ale jest normalnie w porcjach właściwych i odpowiednich dla klienta.
Zgadza się. Super, bardzo Panu dziękuję, Panie Bogdanie.
Ja również bardzo dziękuję.
Was serdecznie zapraszam do tego sklepu. Jest to w zasadzie sklep, w którym ja jestem praktycznie codziennie i nie tylko z racji tego, że blisko mieszkam, ale też z racji tego, że to, co, o czym wspomniał Pan Bogdan, czyli ten żywy pokarm, który jest w bardzo szerokiej gamie, pokarm mrożony również i w dużych taflach, i w, w małych blistrach. Także ja Was serdecznie zapraszam, na pewno skorzystacie na wizycie w sklepie Pana Bogdana.
A za chwilę będziecie mogli zobaczyć sobie poszczególne akwaria w sklepie. Pozdrawiam, cześć!